Cześć! Nadszedł długo wyczekiwany moment. Marka Kat Von D jest już w Polsce, a dokładnie będzie ją można znaleźć w perfumeriach Sephora już od dwudziestego drugiego września. Kat Von D, czyli Katrin von Trachenberg, jest jedną z najbardziej znanych artystek tatuażystek na całym świecie i właśnie tą swoją miłość do tatuażu postanowiła przełożyć na własną linię kosmetyków do makijażu. W linii kosmetyków można znaleźć totalną analogię do tatuażu. Znajdziemy tam produkty o silnej pigmentacji, o przedłużonej trwa-, trwałości i o niebywałej palecie kolorystycznej. Wszystkie kosmetyki powstały na bazie wegańskiej formuły, nie są testowane na zwierzętach. Produkty są zaprojektowane w gotyckim stylu i oczywiście projektowała je sama Kat Von D. Ja dzisiaj specjalnie dla Was przygotowałam look w stylu Kat Von D. Pierwszym etapem makijażu jest przygotowanie cery. W makijażach, w których szczególny nacisk jest na oko i na usta, bardzo ważnym stepem, czyli krokiem, jest ujednolicenie kolorytu skóry. Podkłady Kat Von D idealnie się do tego nadają. Podkład Lock It ma cudowny pakiet właściwości. Co mam na myśli? Po pierwsze, bardzo silna pigmentacja, czyli mocne krycie. Dwa, produkt jest wodooporny. Trzy, totalnie matowy efekt. No i właśnie, jak pracować z tym produktem? Słuchajcie, mam kilka tipów, bo przetestowałam go już właściwie na milion różnych sposobów i to, co mogę Wam zdradzić, moje tipy, to A. Nakładamy go bezpośrednio u osób, które naprawdę potrzebują mocnego krycia i szczególnie u osób, które nie mają suchej skóry. Dwa, produkt mieszamy z bazą, albo tą od Kat Von D, albo każdą inną. Może być rozświetlająca, może być nawilżająca i to jest drugi sposób. I trzeci sposób dla osób, które mają szczególnie suchą albo bardzo mocno odwodnioną skórę, pomieszać odrobinę tego podkładu z kremem nawilżającym. I jak to nakładać? No właśnie. Albo nakładamy dłońmi, oczywiście wcześniej rozgrzane dłonie, które idealnie pomagają w rozprowadzeniu produktu. No i drugi sposób, mój ulubiony, pędzel z włosia syntetycznego. Ten pędzel pomoże nam w równomiernym rozłożeniu produktu. Sprawi, że absolutnie nie nałożymy zbyt dużej ilości podkładu. Jak to zrobić? Pokażę Wam u siebie na dłoni. Nakładam niewielką ilość produktu. Dosłownie jedna pompka, nawet nie do końca przycisnęłam. Mieszam produkt. Podkład jest gotowy do aplikacji. Wcześniej cera Pauliny została przygotowana, lśni od nawilżenia i tak e, przygotowana skóra jest gotowa do aplikacji podkładu. I rozprowadzam taką cienką warstwą, cały czas mam nad tym kontrolę. Nie zapominam także o uszach. To jest bardzo ważny element, często pomijany, a dosyć istotny, szczególnie jeżeli mamy spięte włosy. I niewielką ilość podkładu wyrównuję koloryt na żuchwie i delikatnie na szyi. Kolejny etap to oczywiście korektor.
Jak go aplikować? Korektor jest, słuchajcie, w aplikatorze, więc można go nałożyć bezpośrednio właśnie z tego aplikatora, ale można też, tak jak ja, dodatkowo do tej aplikacji dołączyć pędzelek. Pędzelek po to, żeby ten produkt moim zdaniem jeszcze równomierniej przylegał do skóry. Aplikuję korektor szczególnie w miejscach, w których występuje zasinienie pod okiem. No i od razu powiem Wam trochę o tym korektorze, bo to jest korektor, który jest całkiem niezły do, do bakingu. Natomiast osoby, które mają bardzo mm, wiotką skórę pod oczami, bardzo przesuszoną skórę pod oczami, to raczej rekomenduję aplikację tego korektora dokładnie w tych miejscach, na których zaaplikowałam Paulinie, dlatego że to jest produkt, który jest dosyć kryjący, dosyć kremowy i produkt nałożony w najcieńszych partiach skóry wokół oczu, myślę, że mógłby ją delikatnie obciążyć. Natomiast zaaplikowany dokładnie w wewnętrznym kąciku i nawet roz, rozcieniowany, tak, tak jak ja za chwilę będę go cieniować, da przepiękny efekt ujednolicenia skóry pod oczami. No i oczywiście w perspektywie całego make-upu cudownie ujednolici całość kolorytu skóry. No i dobrze, jak ja teraz to będę roz, rozprowadzała? Wtłaczam pędzelek w produkt i delikatnym ruchem wklepującym rozprowadzam w miejsca, w które chcę zaaplikować korektor. Bardziej skupiam się na tych wewnętrznych kącikach, czyli dokładnie w miejscu, w którym występuje zasinienie. Niewielką ilość korektora użyję także w celu ujednolicenia powieki. Dokładnie takim samym stemplującym ruchem, dosłownie cieniutka warstwa wystarczy do tego, aby uzyskać ten efekt. Teraz czas na puder. Puder, aby zafiksować całość makijażu. Wybrałam puder transparentny. Na wieczko nasypię niewielką ilość produktu i do aplikacji mam dwa pędzle. Jeden duży, nadmiar produktu usuwam i kolistym ruchem aplikuję na twarz. Puder zapewnia taką delikatną woalkę przedłużającą trwałość makijażu. Dodatkowo jeszcze daje efekt zmatowienia skóry. Drugi pędzel, płaski i mniejszy, zapewnia mi większą kontrolę nad miejscami, w których chcę zdecydowanie bardziej matowego efektu. Czyli w miejscach strategicznych, na przykład przy skrzydełkach nosa i oczywiście strefie T. Idealne modelowanie twarzy zapewni mi paletę do konturowania twarzy Shade and Light. Świetny zestaw produktów do modelowania, odcieni do modelowania. Ja, ja wymieszam dwa kolory, ten bardziej ziemisty z bardziej ciepłym. Usunę nadmiar na dłoni i zaaplikuję pod kością policzkową. Dla perfekcyjnego konturowania nałożę bronzer na czoło i na szyję. Jak zrobić szybkie i ciemne smoky eyes? Mój sposób to odpowiednie akcesoria i oczywiście odpowiedni produkt.
Będę bazować na palecie do oczu i zacznę od wyznaczenia światłocienia takim bardzo naturalnym beżowym kolorem. Kolorem, który jest bezpieczny i od razu wyznaczy mi ramę kształtu oka. Bardzo ważne przy wyznaczaniu kształtu oka jest sugerowanie się linią brwi. Tam, gdzie mamy najwyższy punkt, wiemy, że cień powinien być właśnie najwyżej w tym miejscu. Kolejny ważny element w smoky to dół oka i proporcje. Jeżeli nałożyliśmy tutaj dużo cienia, to na dole też musi być dużo. Idealnie do tego nada się pędzelek puchaty i całkiem cienki, którym nałożę cień na całej długości linii rzęs i wycieniuję delikatnie w dół. Aplikacja czarnego cienia to już naprawdę prosty krok. Nakładam czarny cień na płaski pędzelek, nadmiar usuwam na dłoni. Ważny jest to, ważny jest ten element, ponieważ nadmiar produktu po prostu zostanie na skórze, a nie obsypie nam się na dół oka. I czarny cień wtłaczam w całą powiekę ruchomą. Czarny cień aplikuję też na dół oka, mniejszym pędzelkiem i bardziej płaskim, i aplikuję wzdłuż linii dolnych rzęs. Tym razem ten etap robię troszeczkę węziej niż ten cień, który nakładałam jako pierwszy. Wykończeniem makijażu oka będzie dołączenie czarnej kredki do linii wodnej i oczywiście wytuszowanie rzęs. W takim looku uzupełnieniem makijażu oczu brwi mogą być zaakcentowane cieniem, mogą być wyprofilowane, mogą być graficzne, ale ja chcę nadać temu lookowi bardziej nowoczesny wymiar, dlatego zaakcentuję brwi tylko i wyłącznie żelem utrwalającym. Jeżeli zależy nam na pięknych, wyeksponowanych graficznych ustach, najpierw takie usta trzeba przygotować. Niewielka ilość podkładu nałożona na usta i przypudrowanie ich sprawi, że zapewnimy sobie pod makijaż idealną bazę. Najpierw wyznaczę kontur ust. Zrobię to oczywiście precyzyjną konturówką. Do wykończenia makijażu ust użyję płynnej pomadki, oczywiście o przedłużonej trwałości. Wybrałam bardzo fajny kolor o nazwie Vampira. Pomadka ma, słuchajcie, oczywiście wodoodporną formułę i co najfajniejsze, jest leciutka, w ogóle nie czuć jej na ustach. Nałożę ją bezpośrednio ze sztyftu. Kat Von D to marka na pewno dla każdego, kto ceni w makijażu trwałość. A kolorystyka tak uniwersalna i szeroka sprawi, że z tych produktów wyczarujemy właściwie każdy look.